Halo Taxi, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzwonię, kurczę, musiałem odejść trochę, ale y, potrzebuję taksówkę.
Tak, na jaki adres sobie pan życzy taksówkę?
Znaczy, y, jakie to jest miasto? Gdzie się dodzwoniłem tak dokładnie?
Mamy Zieloną Górę, Świebodzin oraz Krosno.
Aha, no to Zielona Góra, ja potrzebuję na stadion sto pięćdziesiąt osób zawieźć.
Co takiego? To chyba...
sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt osób potrzebuję na stadion zawieźć, da radę?
Nie, no ale to wie pan, no to jak, jakim sposobem? Ja nie mam tyle taksówek, żeby panu <laughs> wysłać na sto pięćdziesiąt osób.
No nie no, dam radę jakoś.
Rany kurwa, te taksówki, nie? No
Tutaj, no, bo my tu kibice jesteśmy i chcemy rozrywkę jakąś.
No niech pan sobie nie żartuje, no. No ale wie pan co, ja tu mam kilka taksówek, którzy mi teraz pracują maksymalnie po cztery osoby.
Czyli ma pani problem, tak? Pani problem.
Nie, no to jest panów problem, bo ja po prostu odmawiam z, y, przyjęcia zlecenia na tę usługę, bo nie jestem w stanie jej wykonać.
No to kurczę.
To pani zachowanie jest nieeleganckie.
No.
Przejście, przejście, przejście przez gardło.
Taxi Komandor, dobry wieczór.
Dzień dobry, z tej strony jeszcze raz komandor z tym wojskiem, prawda? I na Mickiewicza cztery czekam i właśnie mnie tu rozłączyło. I nie wiem, czy ta taksówka dojdzie, czy nie.
No już pojechał.
Aha, to za ile tak będzie?
No ja już go wysłałam, no powinien za ch- moment podjechać.
Dobrze, bo... Ale jedna taksóweczka, tak? Bo nas jest czternastu i kurczę, ciężko będzie się w jednym zmieścić.
Kurwa, dawaj to wódę, człowieku.
Jedna, to pan przez radio kierowca mi poda, żeby przysłać więcej, dobrze?
Dobrze, ale jeszcze, czy jest w taksówce y, bagażnik pusty, bo
Komandorze. Panie komandorze.
No.
potrzebuję trochę granatów tam.
Co potrzebuje pan?
Panie komandorze.
Przejście, przejście, przejście przez gardło.
Tak, tak.
Radio Taxi Suwałki, słucham.
Dzień dobry, ja chciałem zamówić taksówkę.
Na ulicę?
Yy, tylko wie pani, jest mały problem, bo jestem brzydki i czy za to są jakieś dodatkowe opłaty?
Tak.
O kurczę, a w jakiej...
A ile?
Przejście, przejście, przejście przez gardło.
Nie?
Dobra, będę cytował Harry'ego Pottera, uwaga, gdzieś.
Halo Taxi, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No, słucham pana.
Chciałem życzyć pani wesołych świąt.
Słucham?
Chciałem życzyć...
Wesołych świąt, tak?
Tak jest, proszę pani.
Ale których? Tych wielkanocnych, co się
No
Tak, tak,
zbliżają?
tak.
tak, wielkanocny.
Och Jezu! <laughs> Ale to szybki pan jest z takim wyprzedzeniem, no ale dziękuję bardzo, dziękuję.
A ma pani już jakieś plany na Wielkanoc?
No, a dżem jest to.
Słucham?
Ma pani jakieś już plany na Wielkanoc, czy...
O nie, no wie pan, to jeszcze tyle czasu jest, jeszcze człowiek nie myśli o tym. Jeszcze mamy czas.
No tak.
<laughs> Jakie tam można mieć plany, no wie pan. Coś się ugotuje, coś się tam zje z rodzinką i tyle, nie?
No wie pani. No.
Jakaś tam nocka pod tym. A.
Nocka to może w pracy, no kto wie, co tam wyjdzie, nie?
No w pracy. Czasem zdarza się, proszę pana.
Na biurku się...
No właśnie, może być w pracy nocka, to ma pan...
Na biurku też nieraz jestem w pracy, co tam.
Za biurkiem praca, dokładnie, tak jak pan mówi, za biurkiem, za telefonem i za komputerem.
No.
A co panu się nudzi?
Ale mi chodziło, mi chodziło na biurko.
Przepraszam za kolegę, ma takie tutaj zbereźne myśli.
No, w takim wieku się miewa.
Mm.
No.
Wybaczę. A panom się nudzi, co?
O, dziękuję.
Nie ma co robić.
Tak.
<laughs> No właśnie.
Szukamy, szukamy przyjaciół.
O Jezu.
Szukamy przyjaciół na infolinii.
I zadzwoni, tak, aha, i w celu znalezienia przyjaciół zadzwonili panowie do Halo Taxi, tak?
Tak, tak.
<laughs>
Halo, halo.
Ale też pani jest wyjątkowo miła, bo każda osoba to nas wyzywa. <laughs>
O Jezu. Nie no wiecie panowie, póki mi tutaj nie rzucacie żadnymi wulgaryzmami ani czymś, albo ani dzwoni mi drugi telefon, że muszę szybko odłożyć, żeby odebrać, no to przecież mogę powiedzieć dwa zdania.
No szkur, za dwóch.
<laughs> No.
No nie, no.
Proszę mi tu nie przeklinać, bo odłożę telefon. Nie wiem, czy panowie chcecie tego.
No.
Nie, nie chcemy.
Będę taka sama jak inne koleżanki, co? Już
No.
Nie no.
nawet ze mną nie będzie można pogadać.
No nie, chcia, nie chcemy tego, nie chcemy.
<laughs> Nie, dobra panowie, fajnie się gada, ale
Już pani miała takie
A ja mam, mam jedno pytanie jeszcze.
ten, no, no,
Jest jakaś możliwość, żeby dżem zamówić, czy coś? W sensie
dżem, no jest, tylko, <laughs> tylko że wtedy to jest i tak liczone jako usługa, a panowie jesteście z Zielonej Góry czy ze Świebodzina?
wiśniowe. Yy, nie, my
Zielonej Góry.
No to i tak będzie trzeba dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych za usługę, tyle liczą kierowcy za usługę zakupu.
jesteśmy z Poznania. Ale my jesteśmy, proszę panią, z Poznania.
Tam dżem kosztuje cztery złota za usługę dwadzieścia.
No ja wiem, no dlatego to się nie opłaca, nie?
No.
Ale teoretycznie rzecz biorąc jest to możliwe jak najbardziej. Ale to z reguły...
A myśli pani, że policja nam przywiezie takie sprawy? Możemy tam zadzwonić.
Słucham? Jeszcze raz?
Czy policja, czy policja nam zawiezie dżem wiśniowy? Wasz?
<laughs> Wątpię, wie pan co, szczerze wątpię, żeby ona na takie coś poszła. Myślę, że nie.
Żeby mnie złapali za krzywy ryj.
Ani najlepiej to się pofatygować i ubrać do sklepu wyjść, no.
Ale w całym mieście nie ma dżemu śliwkowego, znaczy wiśniowego.
Co, co, co?
Nie ma dżemu nigdzie.
W pobliżu nie ma dżemu.
A potrzebuję do naleśników.
Nie ma dżemu. O Jezu, i musi być wiśniowy.
Musi.
Tak.
Aha, z innym nie może być.
Nie, nie.
Wiśniowy.
Mamy imprezę.
A nie może... Nie może pan sobie zrobić z serem naleśników?
Nie, bo to zapycha. <laughs>
My jesteśmy małżeństwem homoseksualnym, wychowujemy dzieci, one tylko dżem wiśniowy.
Jezu. Dobra, panowie, wiecie co? <laughs> Miłego życzę, życzę wam wieczoru, ale musimy się już rozłączyć, bo mi tu zaraz będą dzwonić, a ja muszę
No, my
To dzień dobry, dzień
pracować
również miłego
dobry.
pilnie, tak?
wieczoru, wieczoru
Dzień dobry i wesołych jaj.
Dobra, no
życzymy.
Wesołych świąt.
dzięki, no.
I wesołych świąt Wielkanocy.
<laughs> Wzajemnie, wzajemnie.
Mokrego dynkusa.
Dobra, dzięki, pa!
Do widzenia.
Do widzenia. <laughs>
Przejście, przejście przez gardło.
Radio Taxi Suwałki, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja się chciałem zapytać, czy państwo może wywożą trupy? Czy nie ma takiej opcji?
Przejście, przejście przez gardło.
Mówiłem.
Taxi Blue, dzień dobry.
Dzień dobry, ja chciałem zamówić dwóch murzynów. Czy można zamówić murzynów?
Y...
Przejście, przejście przez gardło.
Mówiłem.
Halo Taxi, dobry wieczór.
Dzień dobry.
Dobry.
Chciałem zamówić y, dwie panie na ulicę Mickiewicza.
A my wysyłamy tylko taksóweczki, nie panie niestety.
A, o, przepraszam, to pomyliłem.
No.
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia.
Przejście, przejście, przejście przez gardło.
Taxi Blue, dzień dobry.
Dzień dobry. Czy dodzwonię się do domu publicznego pod zarżniętą świnią?
Nie, do zakładu pogrzebowego Radość.
Aha, dobrze. Do widzenia.
Przejście, przejście, przejście przez gardło.
Dobra, mocno powiedz tak.
Taxi Ruch, słucham.
Proszę panią, zabiłem człowieka.
Jak debil przecież żyje.
A, no nie, dobrze, dobrze, do, przepraszam. Przepraszam, do widzenia.
<laughs>
Przejście, przejście, przejście przez gardło.
Taxi Blue?
Dzień dobry, wygrała pani.
dziesięć tysięcy!
No co ty powiesz?
Normalnie.
No i co dalej?
I cieszy się pani razem z nami?
Bardzo, no. Ale to trochę mało.
A dlaczego? No mało.
Można grać o więcej oczywiście.
No to gdzie? Gdzie i kiedy?
U mnie w sobotę.
Ale gdzie u ciebie?
W Warszawie.
W Warszawie, no popatrz. No to baw się,
Orkana pięć przez jeden.
No widzę.
baw się tam dobrze, baw się dobrze.
A dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
<laughs>
Przejście, przejście, przejście przez gardło.
Taxi Czerwone Koguty, dobry wieczór.
Jakie? Jeszcze raz?
Taksówki, dobry wieczór.
Ale koguty?
Tak, koguty.
Na kogucie jadą czy jak? Bo...
Jeszcze raz.
Ale koguty jadą czy... Bo... Czy taksówki, bo kurczę.
Taksówki, Czerwone Koguty.
Aha, dobrze, to poproszę jednego koguta.
A gdzie?
Yy, no... No do mnie gdzieś. Znaczy ulica Mickiewicza.
Mickiewicza ile? Albo w którym miejscu?
Yy, cztery. Mickiewicza cztery.
Mickiewicza cztery, Zielona Góra, tak?
Tak.
Dobrze, już wysyłam, dziękuję.
Do widzenia.
Przejście, przejście, przejście przez gardło.
Radio Taxi Avanti, dobry wieczór.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Y, Ja zamawiałem dzika. Jest tam u pani?
Słuchaj, ja już ci raz mówiłam, że to wszystko jest nagrywane i przekazywane policji, więc żebyście nie byli niemile zaskoczeni, jak zapuka do was policja i was zwinie.
Ale nam nikt nic nie mówił.
No.
Więc naprawdę wy, wy bądźcie troszeczkę bardziej ostrożni i czujni, bo może was wielka kara za to spotkać.
Ja mam antywirus. Ja, ja mam antywirusa.
Naprawdę.
No ale ja, ja się tylko pytam.
No, no więc ja ci też odpowiadam, że u- uspokój się, bo naprawdę policja
Jezu.
Ale nie, proszę panią.
zawita, zawita do ciebie.
Proszę panią.
Dobranoc.
Ale ja dzika jak zama...
Halo!
Przejście, przejście, przejście przez gardło.
Dobry wieczór, Taxi Driver.
Dzień dobry, ja chciałem zamówić e, taksówkę, nie?
E, Słucham?
Ja chciałem zamówić taksówkę.
Ale wolniej. Gdzie pan chciał wezwać taksówkę?
No chciałem zamówić taksówkę, proszę panią.
Dobrze, to najpierw troszeczkę poćwiczmy, a później zadzwońmy, dobrze?
Dobrze, dobrze.
To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść.